Wiadomości powinniśmy dzisiaj zacząć od doskonałej dla Polski informacji o Nagrodzie Nobla dla naszej pisarki, ale wbrew temu, co zamierzaliśmy, musimy zacząć od sprostowania, bo taki układ wiadomości zredagował sąd, wskazując, co ma być pierwszym materiałem, tym samym ingerując w pracę redakcji.
Przepraszamy za pominięcie informacji o wsparciu udzielonym Jakubowi Baryle przez polityków Konfederacji. Niniejszym przepraszamy Komitet Wyborczy Konfederacja Wolność i Niepodległość za to, że w wyemitowanym w dniu dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku głównym wydaniu wiadomości przedstawiliśmy nieprawdziwe informacje na temat wsparcia dla piętnastoletniego Jakuba Baryły, który w sierpniu z krzyżem w ręku stanął na trasie marszu L G B T w Płocku. Niezgodnie z prawdą wskazaliśmy, że jedynie politycy Prawa i Sprawiedliwości wstawili się za Jakubem Baryłą.
Jak Państwo widzą, w kampanii wyborczej wszystkie chwyty są dozwolone. Sąd skazuje nas za niepodanie informacji, która nie była dostępna w żadnym innym dużym medium, informacji, której nie podała żadna duża telewizja. Trudno nie traktować tego jako ingerencji w niezależność dziennikarską, a absurdalność tego wyroku polega na tym, że równie dobrze można nas skazać na przykład za to, że nie podaliśmy, czy może nie podamy, że Konfederacja również cieszyła się z Nagrody Nobla dla Olgi Tokarczuk. A teraz ważny społecznie temat. Jak na